Włocłavii po spotkaniu z L K S-em Czarnylas wygranym przez tą drużynę cztery do jednego.
No, uważam, że, że mecz w naszym wykonaniu był słaby, najsłabszy chyba w tej rundzie. No, już w głowach zawodników siedziało to, że, że słaby przeciwnik, a z drugiej strony musieliśmy to wygrać. No i tak się stało, że dwa karne nie, niestrzelone, nerwowa troszkę była ta, ta pierwsza połówka. No, dobrze, że dwie bramki Kwiatkowskiego uspokoiły troszkę grę i, i już później kontrolowaliśmy ten, ten mecz.
Zapowiadał Pan przed spotkaniem, że trzydzieści cztery punkty zapewnią utrzymanie w trzeciej lidze. Czy tak jest już naprawdę?
No trudno powiedzieć do końca, bo jeszcze gra druga liga, nie wiadomo y, czy Jarota Jarocin, Zawisza, y, Lana będą grać w barażach, natomiast no myślę, że te trzydzieści cztery punkty po tej kolejce już, już zapewnią nam y, byt w tej, w tej lidze.
Ale mimo tego chyba w kolejnych spotkaniach z Olimpią Grudziądz, z najlepszą drużyną trzeciej ligi i w meczu z Mienią Lipno będziecie walczyć o zwycięstwo.
No na pewno tak, musimy wyciągnąć wnioski po tym dzisiejszym meczu i jeżeli podejdziemy do tego już, już bardziej spokojniej, myślę, że, że i gra, i wynik będzie też satysfakcjonujący nas.
Dziękuję.